Cała Unia Europejska dzisiaj przygotowuje się do wdrożenia nowego Zielonego Ładu i na to są ogromne pieniądze, a Polska gdzieś przygląda się temu z boku, eksportując, e, importując drogi węgiel e, z poza Polski.
Nie taki drogi, tańszy od polskiego.
dwadzieścia mi, dwadzieścia, e, drogi w tym sensie, że nie ekonomicznie, ale drogi przede wszystkim o, e, jeśli chodzi o jakość tego węgla.
I dlatego importuje.
Wiemy, że ten węgiel nie jest najlepszej jakości, a co, co większe trzynaście i pół miliona ton kupujemy z Rosji, a rosyjski węgiel sprawia to, że te pieniądze zostają u Putina, który prowadzi antypolską propagandę.
Ja wiem, tylko panie pośle, no dokładnie, dokładnie niemal tam parę dni się urwie. Rok temu mówił pan, że do dwa tysiące trzydziestego piątego skończymy z węglem w polskiej gospodarce, no i co?
I wszyscy chyba zgadzamy się na Śląsku, że dzisiaj sytuacja polskiego, szczególnie w kontekście polskiego węgla, nie jest taka, jak była jeszcze w latach dziewięćdziesiątych, że na przykład w Katowicach, z tego co się orientuję, funkcjonuje chyba tylko jedna jeszcze kopalnia taka, która w pełni.
Ale ja pytam o to, czy to jest aktualny postulat.
Postulat jest aktualny w całości, ponieważ cała Unia Europejska, wszystkie kraje w Europie raczej odchodzą od węgla. Tylko ta transformacja musi prze-, przebiegać z, z głową. Jeżeli mamy rząd, który e, e, wygasza kopalnie, bo trzeba pamiętać, że protesty górników są praktycznie każdego dnia.
No tam się kończą, yy...
Ostatnio na torach w Łaziskach Górnych był protest przeciwko importowi węgla.
no ale nie przeciwko wygaszaniu kopalni.
Chwileczkę, ale to są konsekwencje. To, że importujemy węgiel, sprawia, że nie wykorzystujemy naszego. pięć mil-, milionów ton węgla jest składowanych na hałdach i niewykorzystywanych, naszego polskiego węgla. Strajkują górnicy z kopalni Pokój, strajkują górnicy w, kopa-, w kolejnych kopalniach. Rząd PiSu wygasza te kopalnie.
No bo tam się kończą złoża.
Tylko, tylko nic, tylko nic nie oferuje w zamian. Nic tym ludziom nie oferuje w zamian. Z jednej strony y, sprowadza ten węgiel, opakowując go w worki z napisem Patriot, a z drugiej strony ci ludzie realnie tracą pracę. Ja jestem odpowiedzialny. Mówię, tym ludziom trzeba zapewnić byt na przyszłość, trzeba im bezpieczeństwo ekonomiczne zapewnić.
To jak pan przyjeżdża tu jako kandydat na prezydenta, to co pan pewnie dziś chce powiedzieć górnikom, Ślązakom, którzy przyjdą pana wysłuchać? Jak pan opisze naszą przyszłość?
Chcę powiedzieć po pierwsze, że PiS ich oszukuje i tak dalej być nie może, a że przyszłością Śląska jest przede wszystkim czyste powietrze.